Panie i panowie, mam zaszczyt odczytać pierwszy komunikat z fragmentów komunikatu kapituły 78. Nagrody Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana imienia Włodzimierza Pietrzaka. Kapituła obradująca 3 kwietnia 2025 roku w Warszawie pod przewodnictwem Jego Ekscelencji księdza biskupa profesora Michała Janochy, przewodniczącego Rady Konferencji Episkopatu Polski do spraw kultury i ochrony dziedzictwa kulturowego, w składzie obecnych podczas posiedzenia Jego Ekscelencji księdza biskupa doktora Wiesława Alojzego Meringa, księdza doktora Dariusza Wojteckiego, Sławomira Józefiaka, Kamila Suleja i Macieja Szepietowskiego informuje, że przyznała tegoroczną nagrodę Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana pani profesor Marii Lubryczyńskiej za artystyczny zapał w pracy konserwatorskiej nad cudowną rzeźbą Pana Jezusa na krzyżu z kaplicy Baryczków w Bazylice Archikatedralnej Świętego Jana Chrzciciela w Warszawie w 500. rocznicę sprowadzenia rzeźby do Warszawy. O wygłoszenie laudacji poproszę profesor Joannę Czernichowską, konserwatorkę, restauratorkę dzieł sztuki, profesor Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Pani profesor, zapraszam.
Wasza Ekscelencje, czcigodni członkowie kapituły Nagrody 78. Nagrody Stowarzyszenia Ars Christiana, drodzy goście, spotykamy się dzisiaj w chwili niezwykłej. Niestety pani profesor Maria Lubryczyńska nie może być obecna, więc pozwolę sobie na ręce męża przekazać swoją laudację. Wiemy, za jakie działania pani profesor Maria Lubryczyńska otrzymała tę nagrodę. Wiemy, że dotyczy to konserwacji rzeźby Pana Jezusa Ukrzyżowanego z kaplicy Baryczków w Archikatedrze Świętego Jana Chrzciciela w Warszawie. Rzeźba ta to jeden z najcenniejszych późnogotyckich krucyfiksów w Polsce. Od XVI wieku towarzyszyła Warszawie w chwilach chwały i dramatu. Przetrwała zniszczenia, wojny i odbudowę miasta, stając się symbolem wiary, nadziei i ciągłości państwowości. Jej obecność w przestrzeni duchowej miasta upamiętniają liczne świadectwa. Od relacji historycznych z minionych wieków po najnowsze z XX i aż po XXI wiek. Powstańców warszawskich, zapisy z czasów odbudowy warszawskiego Starego Miasta. W tym kontekście praca konserwatorska pani profesor Marii Lubryczyńskiej nabiera wyjątkowego znaczenia. Jej podejście łączy najwyższe standardy naukowe, badania technologiczne i konserwatorskie oraz artystyczne z głębokim zrozumieniem duchowego wymiaru dzieła.
Konserwacja krzyża była precyzyjna, przejrzysta i pełna szacunku dla historii obiektu. Dzieło odzyskało swoją integralność, nie tracąc przy tym autentyczności. Wyjątkowym efektem tej pracy była również wykonana w technice 4D pomniejszona kopia krucyfiksu z drewna lipowego, przeznaczona do noszenia w czasie miejskich dróg krzyżowych. Dla tych, którzy znają panią profesor, nie jest to żadne zaskoczenie. Pozwólcie Państwo, że w tym miejscu przypomnę kilka faktów z niezwykłego życiorysu naszej laureatki. Maria Lubryczyńska urodziła się w Warszawie. Z miastem tym związane jest całe jej życie, zarówno osobiste, jak i zawodowe. Ukończyła dwa wydziały Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie, Wydział Architektury Wnętrz oraz Wydział Konserwacji Dzieł Sztuki. Już w trakcie studiów podjęła pracę w Muzeum Narodowym w Warszawie w pracowni konserwacji sztuki średniowiecznej. Po studiach zaś rozpoczęła długoletnią pracę dydaktyczną i naukową w Akademii Sztuk Pięknych w pracowni konserwacji malarstwa sztalugowego i rzeźby polichromowanej prowadzonej przez profesora Juliusza Burszę. Szczególną uwagę w swojej pracy naukowej poświęciła konserwacji obrazów na podłożach metalowych, najpierw cynowych, potem miedzianych. W tej dziedzinie prowadziła badania naukowe i publikowała ich wyniki, uzyskując kolejno tytuły adiunkta, doktora habilitowanego, profesora uczelni i w końcu zwieńczeniem w 2012 roku uzyskała tytuł profesora zwyczajnego. Była w swojej katedrze, w swojej karierze w Akademii Sztuk Pięknych była kierownikiem Katedry Konserwacji Malarstwa i Rzeźby Polichromowanej, pełniła funkcję prodziekana Wydziału Konserwacji, kierowała pracownią konserwacji malarstwa tablicowego i rzeźby drewnianej polichromowanej. Była promotorką licznych prac magisterskich i doktorskich, recenzentką tychże, ale przede wszystkim, o czym nie mogę tu nie wspomnieć, mentorką dla wielu pokoleń młodych konserwatorów i jej wielkiej życzliwości, które było świadectwem jej wielkiej życzliwości dla kolejnych pokoleń studentów, co ja wraz ze swoimi kolegami do dzisiaj wspominamy. Była także rzeczoznawcą Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, a także pełniła funkcję przewodniczącej Ogólnopolskiej Rady Konserwatorów Dzieł Sztuki Związku Polskich Artystów Plastyków. Dorobek pani profesor obejmuje zatem pracę dydaktyczną, liczne publikacje i ekspertyzy naukowe, a także konserwację dzieł wyjątkowej rangi, realizację konkretnych projektów konserwatorskich i restauratorskich. To, co szczególnie wyróżnia jej działalność, to ogromny dorobek konserwatorski. Wśród Wśród dziesiątek realizacji szczególne miejsce zajmują XVI-wieczne polichromie w kościele w Boguszycach, apartamenty królowej w pałacu króla Jana III w Wilanowie, wnętrza kościołów w Warszawie, że wspomnę tu tylko kościół Świętego Krzyża i Brochowie, liczne realizacje konserwatorskie dotyczące pojedynczych dzieł, w tym malarstwa sztalugowego na różnych podłożach. Oraz, co dziś szczególnie wspominani, cudowna rzeźba Chrystusa Ukrzyżowanego z kaplicy Bereszków. <clears throat> Pani profesor zdołała przywrócić tej rzeźbie jej pierwotny blask, nie zatracając przy tym śladów historii, nie zacierając patyny wieków. Jej konserwacja stała się nie tylko aktem mistrzostwa, połączeniem nauki i konserwacji z artyzmem. Pani profesor Maria Lubryczyńska to osoba, która potrafiła łączyć i potrafi do tej pory prace badawcze, naukowe i artystyczne, podejście, mistrzowską analizę i precyzję wszystkich podejmowanych działań konserwatorskich z głęboką refleksją duchową. Jej praca przywracała i przywraca nadal nie tylko blask materii, ale również jej znaczenie. Dlatego też z najwyższym szacunkiem i wdzięcznością wyrażamy dziś uznanie dla jej wkładu w polską kulturę, naukę i duchowość. Proszę przyjąć na Pana ręce gratulacje dla pani profesor. Bardzo dziękuję.
Bardzo pięknie dziękuję, pani profesor. Proszę wręczyć, oczywiście. A zatem profesor Maria Lubryczyńska, laureatka 78. Nagrody imienia Włodzimierza Pietrzaka. Zapraszam na scenę i proszę o wręczenie nagrody przewodniczącego kapituły księdza biskupa Michała Janocha oraz prezesa Mateusza Zbroga. Zapraszam też na scenę reprezentującego laureatkę pana Jacka Lubryczyńskiego, męża laureatki. Zapraszam, panie Jacku.
Dziękuję serdecznie.
Bardzo pięknie dziękujemy, gratulujemy i prosimy o kilka słów. Proszę o zajęcie miejsc, księże biskupie, prezesie.
Ja jestem bardzo wzruszony, nawet nie mogę mówić.
Troszkę bliżej do mikrofonu, jeżeli mogę prosić, żeby pan był dobrze słyszany.
Żona konserwacją się zajmowała od 5. roku życia, bo jej ojciec też był konserwatorem. I te wszystkie zapachy nęciły rzeczywiście takiego małą taką istotę. I Do akademii miało to charakter taki raczej no, <laughs> przygodowy, ale później już na akademii, tak gdzieś, bo wydział żeśmy zaczęli w 63 roku, Wydział Architektury najpierw. I do 70 roku żeśmy się poznali, znaczy mniej więcej, i pobraliśmy się. I od tego czasu, te 55 lat do dzisiaj, żona spędziła jako w zasadzie taki no, konserwator, tak jak państwo słyszeli, co pani Joanna powiedziała, no, raczej taki podchodzący do sedna sprawy. Zawsze chciała rozwiązywać każdy problem jak najlepiej oczywiście. I konserwacja no, naprawdę nie jest prostym zajęciem. To szczerze mówiąc powiem taką jedną rzecz. Alkoholik pijąc 45% alkohol, przesącza to przez żołądek i wychodzi tam ileś promili, prawda? Konserwator pochylając się, ja tylko mówię o jednej sytuacji, gdy myje, powiedzmy sobie, obraz, wdycha 99% alkohol, spirytus, wdycha do płuc od razu, który idzie do mózgu. I potem osadają się tam i toksyny, i różne rzeczy. Naprawdę nie wierzcie Państwo, że to jest nieszkodliwe. To naprawdę jest szkodliwe. Alkohol jest wrogiem wszystkiego. Nawet tutaj. Także chciałem bardzo podziękować w imieniu i przeprosić, że nie mogła, żona jest chora, naprawdę. Po prostu fizycznie jest niemożliwe byłoby nawet przyjście. I żona bardzo dziękuję kapitule, panu prezesowi za to wyróżnienie. To jest dla niej no, ostatnia praca w zasadzie, którą wykonywała właśnie ten Chrystus z kaplicy Baryczków. To jest ukoronowaniem jej całego, powiedzmy sobie, dorobku artystycznego i konserwatorskiego i naukowego, bo rzeczywiście sporo czasu poświęcała i pracy naukowej, i pracy dydaktycznej również. Także serdecznie dziękuję i przepraszam, że nie ma żony, tylko musicie Państwo mnie, że tak powiem, oglądać, no ale taki jest los konserwatora. Dziękuję serdecznie.
Jacek Lubryczyński w imieniu żony profesor Marii Lubryczyńskiej, laureatki 78. Nagrody imienia Włodzimierza Pietrzaka.